Spektakl Bajkowy Kapciuszek w wykonaniu dziecięcego teatru Fik Mik to kolejna w tym roku premiera zorganizowana w Domu Kultury w Rybniku Boguszowicach. Przedstawienie spotkało się z ogromnym zainteresowaniem publiczności. Na widowni wypełnionej po brzegi zasiedli dziadkowie, rodzice oraz rodzeństwo.
Mój brat się zgubił. Skoro się zgubił, to dlaczego go szukać w biurze rzeczy znalezionych? Idź do biura rzeczy zgubionych.
Zgodnie z tytułem głównym bohaterem bajki jest Kapciuszek, który poszukuje swojego brata bliźniaka, czyli kapcia do pary. Poszukiwaniom towarzyszą liczne przygody, z których płynie wniosek, że uczynność oraz chęć niesienia pomocy często bezinteresownie bardzo często zostaje nagrodzona. W Teatrze Fik Mik, działającym przy Boguszowickiej Placówce Kultury od dwóch lat, występują dzieci w wieku od sześciu do ośmiu lat. Zajęcia z dziećmi prowadzi reżyser Izabela Karwot, wspomagana przez asystenta Martę Kołodziejską. O projekty kostiumów, opracowanie plastyczne scenografii i rekwizytów zadbała Aleksandra Mrok-Rutkowska. Wykonawstwo strojów spoczywało w rękach Zakładu Krawieckiego Irena. Scenografię oraz rekwizyty wykonał Andrzej Wyżgoł, reżyseria światła Tomasz Poremski, zaś za opracowanie muzyczne odpowiadał Robert Pior. Po skończonym przedstawieniu oprócz oklasków młodzi artyści otrzymali także drobne upominki. Dodatkowo po premierze na artystów czekała pizza.